Jest drużyna, jest przez calutką wieś. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Jak jeść nosiła, Boga prosiła. Oj, żebyś ty mój Jasieńku, ja twoją była. Oj, żebyś ty mój Jasieńku, ja twoją była.
Święta wielkanocne są dla nas najważniejszymi świętami w roku, ponieważ przeżywamy tajemnicę zmartwychwstania Chrystusa. Są to święta pełne radości i pełne nadziei. Tak się szczęśliwie składa, że zbiegają się w czasie z nadejściem wiosny, a więc przeżywane są już w tej atmosferze takiego wiosennego budzenia się życia. Stąd też właśnie to jeszcze bardziej jakby nam uzmysławia, czy pomaga przeżywać treść tych świąt. Święta wielkanocne, zresztą jak wszystkie inne święta chrześcijańskie, obrosły rozmaitymi obrzędami, obyczajami ludowymi.
Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki. A ten gaik z wiosną idzie, dziwują się wszyscy ludzie. Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki. A ten gaik z wiosną idzie, dziwują się wszyscy ludzie. A ten gaik z wiosną idzie, dziwują się wszyscy.
Dziś, kiedy jesteśmy otwarci na nowe wpływy, nowe wartości kultury, jednocześnie z taką głęboką troską przyglądamy się temu wszystkiemu, co jest nasze, rodzime, naszym tradycjom. Do naszych czasów, w naszej miejscowości mamy to szczęście, że zachowały się pewne tradycje ludowe. Dotyczą one między innymi zwyczajów świątecznych. Dzieci nasze z chęcią kultywują te tradycje, a są to między innymi gry, zabawy na świeżym powietrzu.
Chłopaki, chodźcie! Będziemy chować jajka! No to chodźcie, idziemy! My będziemy chowały jajka, a wy Dzieci je szukali. Ja przypilnuję, żebyście nie podglądali. Nie podglądaj. Nie, nie! Nie podglądać, nie, nie! Znalazłem, znalazłem! A jak znajdą? Znalazłem, znalazłem! Dziewczyny, a teraz będziemy rzucały pisanki do góry. Czyja pisanka najwyżej poleci i się nie stłucze, ta wygrywa. Może ja? Chodź, dziewczyny, mam jajka. Zaczynaj! Zaczynaj! Ale nisko nie zbiło się! Teraz ja, zaczynaj! Nie ma, Zuzia! Zuzia! Ale wysoko! Zbiło się! Dziewczyny, a teraz będziemy taczały jajka po łopacie. Które jajko najdalej się potoczy i się nie stłucze, ta wygrywa. Karol, chodź, będziesz trzymał łopatę. Ja pierwsza, ja! Zaczynaj, zaczynaj. Nisko zbiło się! Teraz ja. No niżej trzymaj tę łopatę, Karol. Ale daleko zbiło się!
Mamy to szczęście, że nasze dzieci nie wstydzą się naszych tradycji, chętnie je kultywują. Jest to jakaś nadzieja, że zachowamy naszą tożsamość, tożsamość lokalną, ponieważ to świadczy o korzeniach naszych dzieci. Tak kiedyś bawili się dziadkowie tych dzieci, tak się bawili również ich rodzice i obecnie dzieci z chęcią, te najmłodsze oczywiście dzieci, z chęcią kultywują te tradycje.
A teraz jawor! Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty. Dla kogo te mosty? Dla pana starosty. 1000 koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy. Brrr. Czyżyku, czyżyku, ptaszku maleńki, czyś widział, czyś słyszał, jak rośnie mak? Oto tak kwitnie mak.
Inne obrzędy są może już ściślej czy bardziej związane z wiarą, mają swoje odniesienia biblijne, najczęściej nawiązują do jakiejś tradycji biblijnej, czy też swoją symboliką, właśnie są głęboko chrześcijańskie. Chociażby baranek wielkanocny, Ten baranek wielkanocny to Chrystus, który siebie złożył w ofierze na drzewie krzyża, na ołtarzu krzyża, który jest nazywany barankiem, który gładzi grzechy świata przez świętego Jana. Czy inne na przykład symbole czy znaki wielkanocne, no to jest to jajko. Jajko jest symbolem grobu, z którego powstaje nowe życie, prawda? Tak jak kurczaczek wychodzi z jajka, tak Chrystus wyszedł z grobu i to jest symbol nowego życia. Czy powiedzmy gałązki palmowe, no to w niedzielę palmową one nawiązują do tych palm, którymi Chrystus był witany przy swoim wjeździe do Jerozolimy.
Żeby miały ładne nogi.
Żeby szybko biegały.
Zwyczaj lanego poniedziałku, myślę, że w dawnych czasach i w czasach mojego dzieciństwa miał zupełnie inny wymiar. Kiedyś chodziło o okazanie sympatii, była to forma zalotów między młodymi ludźmi, nawet między dziećmi. W tej chwili zostało to wypaczone, zostało to spłycone i poszło w troszeczkę innym, niedobrym kierunku. Niemniej jednak no, gdzieś na wsi spotykamy taką właśnie formę zachowaną, że nie przybiera to tak brutalnego charakteru. W dalszym ciągu jest to okazywanie właśnie zalotów.
Sama ja se sama, jak wisienka w sadzie, jeszcze ja, jeszcze ja, ludziom na zawadzie, jeszcze ja, jeszcze ja, ludziom na zawadzie. Bodaj zawadzała koszula na grzbiecie, jak ja wam zawadzam, sierota na świecie, jak ja wam zawadzam, sierota na świecie.
Powróżmy z rumianku.
Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żartuje.
Myśli mowie w sercu na ślubnym kobiercu. Kocha, lubi,
Woda jest symbolem nowego życia. Właściwie woda ma potrójne znaczenie w liturgii chrześcijańskiej. Przede wszystkim jest symbolem oczyszczenia, no bo woda służy do obmycia, a więc wiele rytów, na przykład aspersja podczas mszy świętej, czyli pokropienie wodą święconą, to jest gest oczyszczenia, to jest modlitwa do Boga o odpuszczenie grzechów. Ten gest pokropienia ludu wodą, modlitwy nad ludem znany był już w liturgii synagogalnej, znany był już w Starym Testamencie, potem pojawia się w chrześcijaństwie. Woda jest symbolem łaski Bożej, łaski uświęcającej, tej łaski, którą Chrystus wysłużył człowiekowi na krzyżu. Woda jest też symbolem witalności, życia, tego życia Bożego, które się w nas rodzi. Bez wody człowiek umiera, tak samo bez Boga, bez Jego łaski duchowo obumiera. A więc ma takie bardzo głębokie znaczenie. Woda wykorzystywana jest bardzo często w liturgii, przede wszystkim do chrztu. Więc woda, pokropienie wodą święconą, czy przeżegnanie się wodą święconą, to zawsze jakaś aluzja, zawsze jakiś nawrót do chrztu, przypomnienie sobie, że jesteśmy chrześcijanami, że należymy do Chrystusa.
Ja też się zmęczyłem!
Babcia to mówi nieraz, jak już poszła krowę tam gdzieś doić, a już to było to rano, wcześniej kobiety wstawali, no żeby tam mężczyźni nie obleli we wiosce, to bardzo był mieszkanie koło mieszkania. Babcia wzięła garnuszek sobie wody, poszła krowę doić, tak mi opowiadała. I mówi, wydoiłam już tę krowę, idę z mlekiem do domu, a sąsiad za obory wyskoczył i na babcię chlub wody. A babcia mówi, ja niedużo myśląc, miałam koło siebie wody garnek, ten dzbanuszek i jego oblałam. I to zaczęli żartować. To był taki humor, to był taki śmigus dyngus, bo to był lany poniedziałek.
Tradycje w ogóle, i tradycje narodowe, i tradycje rodzinne, i również tradycje ludowe są bardzo ważne, pełnią ogromne znaczenie, ponieważ ludzie bez tradycji to jak drzewa bez korzeni. I tak myślę, że cóż warte jest drzewo, które ma podcięte korzenie. Poprzez to kultywowanie tradycji ludowych dzieci uczą się szacunku do własnych korzeni, do własnego miejsca, tam gdzie są, skąd pochodzą. I to jest właśnie to, co nas wyróżnia i co, myślę, należy zachować w dobie, kiedy jesteśmy tacy otwarci, tacy chłonni na wszystko, co nowe.